Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie 19 135 dolarów i 8 centów po spadku o 0,23% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek o 1,44%. Natomiast cena Ethera wynosi 1283 dolary i 34 centy po spadku o 0,9% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek o 2,39%. Indeks Fear and Greed wynosi 24 punkty, no i jest na takim samym poziomie jak wczoraj, ale cały czas przebywamy w obszarze ekstremalnego strachu, no i tutaj nie możemy się ostatnio wydobyć właśnie z tego obszaru ekstremalnego strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że sytuacja mniej więcej jest taka porówno tokenów spadających i rosnących, chyba jednak z lekką przewagą tutaj tokenów rosnących. No i jeżeli chodzi o tokeny rosnące, to prym wiedzie tutaj Casper ze wzrostem o 15,1%. Na drugim miejscu jest, czekajcie, Quantum ze wzrostem o 4,6%, a na trzecim miejscu jest tutaj, jeżeli dobrze widzę, Zcash ze wzrostem o 4,4%. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadające, to na tutaj pierwszym miejscu jest Huobi Token ze spadkiem o 2,8%. Na drugim miejscu jest Luna Classic ze spadkiem o 2,6%, a na trzecim miejscu ex aequo jest Hedera i Tron ze spadkiem na poziomie 2,5%. Słuchajcie, jako że dzisiaj jest niedziela, nie ma zbyt dużo wiadomości, to na początek tutaj chciałbym Wam właśnie tutaj polecić do oglądnięcia ten filmik. To jest wystąpienie Grega Fossa na konferencji Bitcoin Amsterdam. No i on tutaj mówi, dlaczego Bitcoin powinien stanowić 5% portfolio każdego inwestora. No i mówię, warto go obejrzeć, ciekawe rzeczy mówi. No filmik trwa niecałe 20 minut, także jeżeli ktoś będzie chciał z Was, to no, może sobie go oglądnąć. Ja tutaj link do tego filmiku zamieszczę też w opisie pod materiałem. Natomiast drugą rzeczą, którą tutaj mogę polecić, jest to, że Fundacja Trading Gem tutaj udostępniła PDF-a, tak, biografię Jesse'ego Livermore'a, tak, słynnego spekulanta, to o tytule Jesse Livermore Boy Plunger. Także tutaj, no, jeżeli ktoś będzie chciał, to może sobie ściągnąć tą książkę i poczytać jako lektura. Tak, jeżeli ktoś się interesuje po prostu spekulacją, no bo jeżeli chodzi o inwestowanie jakieś długoterminowe, czy też wartość, no to tutaj chyba za wiele nie znajdziecie. Natomiast jeżeli chodzi o spekulację, no to jak najbardziej, bo Jesse Livermore jest tutaj jednym z najbardziej znanych spekulantów, tak, a może nawet najbardziej znanym, ale na pewno nie jest największym spekulantem, natomiast najbardziej znanym. Dobra, teraz przechodzimy do informacji. No i na początek jest taka, że dyrektor generalny Coinbase Brian Armstrong ujawnił plany sprzedaży 2% swoich udziałów właśnie w giełdzie krypto, aby sfinansować rozwój nauki i technologii, który rozwiąże niektóre z największych problemów na świecie. I według Armstronga niektóre z firm, które planuje sfinansować ze sprzedaży, to New Limit, który koncentruje się na wydłużeniu ludzkiego życia poprzez przeprogramowanie epigenetyczne, oraz Research Hub. A Armstrong ma obecnie 16% udziałów w Coinbase i kontroluje 59% tutaj głosów, tak, na walnym zgromadzeniu. Kolejna informacja jest taka, że Aptos to nowy protokół warstwy pierwszej, który rozwiązuje tutaj problemy z przestojami na sieci Solana, a także ograniczenia sieci Ethereum. Zespół Aptosa zebrał 350 milionów dolarów od inwestorów Venture Capital, bardzo znanych, takich jak Andreessen Horowitz między innymi, FTX Venture czy Coinbase, a także Binance Lab. Także naprawdę tutaj grubi inwestorzy weszli, tak tutaj sfinansowali właśnie Aptosa. Do tej pory sieć tutaj uzyskała ponad 20 tysięcy węzłów zatwierdzających w sieci testowej Aptos. No i jest to ponad 10 razy więcej walidatorów niż posiada Solana w swojej sieci głównej. Nowa sieć Aptos została zbudowana przy użyciu unikalnego języka oprogramowania Rust. Rozwiązuje ona niektóre problemy z Ethereum Obejmują one trylemat skalowalności i fakt, że Ethereum nie może wykonywać przetwarzania równoległego. Przetwarzanie równoległe jest niezbędne dla szybszych transakcji, ale Ethereum Virtual Machine może przetwarzać transakcje tylko sekwencyjnie. Te problemy dotyczą również warstwy drugiej Ethereum, co jest jednym z powodów, dla których sieć główna nie może skalować się bez fragmentacji. Natomiast Solana jest łańcuchem bloków przetwarzania równoległego, dlatego wykonuje dużą liczbę transakcji, ale poważnym problemem są przestoje w tej sieci. Dzięki blockchainowi Aptos wszystkie te ograniczenia będą nieobecne, ponieważ sieć przetwarza około 160 tysięcy transakcji na sekundę, wykorzystując silnik wykonywania równoległego Block STM i Aptos dąży do zapewnienia niższych opłat transakcyjnych, a tutaj widzimy właśnie, jak wygląda przepustowość i tutaj time to finality, chyba to jest do zatwierdzania bloków, czyli widzimy, że tutaj Solana potrzebuje od 2,34 sekundy do 46 sekund, no i maksymalna tutaj ilość transakcji na sekundę to jest 120 tysięcy, a tutaj jeżeli chodzi o sieć jednogigową, no to nawet może dojść do 710 tysięcy, a tutaj Aptos mamy właśnie czas tutaj do sfinalizowania mniejszy niż 1 sekundę, natomiast tutaj ilość transakcji na sekundę maksymalna to jest 160 tysięcy. No i tutaj możecie zobaczyć na Avalanche, na sieci Avalanche to jest 4,5 tysiąca, Internet Computer to ma 11,5 tysiąca, no i Fantom ma 4,5 tysiąca. Tak to wygląda, czyli no ten blockchain Aptosa może być ciekawą, tym bardziej, że on oferuje na testnecie, no a teraz będą pewnie chcieli uruchomić tutaj sieć główną. Natomiast październik, mimo że tego, że się nie skończył, jest liderem w ilości tutaj włamań czy haków na rynku kryptowalut. No i w sektorze DeFi doszło już do kilkunastu włamań w tym miesiącu, przynoszących straty rzędu setek milionów dolarów. Widzimy, że analitycy z firmy Chainalysis wydali nowy raport, w którym podkreślili, że obecny miesiąc, mimo iż jeszcze nie minął, już można zaliczyć do tych najgorszych, jeżeli chodzi o liczbę włamań i ataków w branży kryptowalutowej. I tutaj widzimy, że największy atak hakerski dotyczy platformy Mango Markets opartej na Solanie. Doszło do niego 11 października bieżącego roku. Straty wyniosły ponad 100 milionów dolarów w wirtualnych walutach, a atakujący zażądał 70 milionów dolarów w stablecoinie USDC za zwrot skradzionych kryptowalut.
I tutaj Chainalysis okrzyknęło październik liderem pod względem ilości haków. Ich całkowita wartość wyniosła 718 dolarów według informacji podanych przez analityków. Także widzimy, że tutaj ciągle haki, włamania stanowią największy problem tutaj rynku kryptowalut, no i tego sektora DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów. A na koniec tutaj zostawiłem dwie informacje, czy też dwa artykuły dotyczące Bitcoina. No i myślę, że tutaj są bardzo one ciekawe i interesujące. Pierwszy artykuł jest taki, że według prezesa Bitwise kolejna hossa na Bitcoinie rozpocznie się w 2023 roku. Hunter Horsley dołączył do listy osób, które uważają, że najlepszy czas na inwestowanie w Bitcoina to trwająca kryptozima. Oszacował on, że kolejna hossa rozpocznie się w przyszłym roku, zaznaczając, że klienci jego firmy już zwiększyli zainteresowanie Bitcoinem. No i on mówi, że fortuny powstają podczas bessy. W wywiadzie dla Bloomberga Horsley omówił historyczny wzór ruchu cen Bitcoina. W czasie swojego istnienia Bitcoin przechodził bowiem czteroletnie cykle. Opierając się na tych danych, założył, że nowy wzrost cen nastąpi w 2023 roku. I on mówi, że w 2014 roku rynek spadł o prawie 60%, w 2018 o 70%, a w tym roku rynek spadł o około 60%. Oczekuje się, że jeśli rynek będzie kontynuował swój historyczny trend, w przyszłym roku rozpoczniemy nowy cykl wzrostowy. A tutaj mamy w kolejnym artykule, ostatnim na dzisiaj, mamy takie predykcje cenowe i tutaj widzimy, że Bitcoin nie osiągnął jeszcze dnia, nie dnia, tylko dna. Także Bitcoin nie osiągnął jeszcze dna, a cena Bitcoina może doświadczyć największego bólu w okresie tej grudzień-styczeń. I Tony Guinea, chyba tak to się wymawia, analityk kryptowalut, który przewidział, że Bitcoin spadnie poniżej 10 tysięcy dolarów na początku pierwszego kwartału 2023 roku, teraz prognozuje, że król kryptowalut jest gotowy na skok w górę, zanim zainicjuje trend spadkowy na wykresie cenowym. Według jego ostatniego tweeta Bitcoin tworzy spadający trójkąt, co wskazuje na poziom oporu w przedziale cenowym od 22 do 24 tysięcy dolarów. No i przewiduje on, że Bitcoin osiągnie ten przedział cenowy do końca października, zanim rozpocznie kolejną falę spadkową. Analityk przewiduje ponadto, że ten zwyżkowy trend może być krótkotrwały, ponieważ oczekuje, że cena Bitcoina znacznie spadnie do tej strefy cenowej od 14 do 16 tysięcy dolarów do końca grudnia, czyli do końca tego roku. No i Tony przewiduje, że Bitcoin może odzyskać siłę na początku 2023 roku, ponieważ może wzrosnąć i osiągnąć maksymalny poziom cenowy między 28 a 30 tysięcy dolarów, a na czerwiec 2023 roku przewiduje, że Bitcoin może ponownie mieć znaczny spadek ceny, dotykając dolnej linii tego trójkąta właśnie między przedziałem cenowym od 10 a 12 tysięcy dolarów. No i to właśnie tutaj widzicie na tym wykresie. Tak, teraz przewiduję, że będzie odbicie do poziomu 22-24 tysiące, później zjazd na 14 do 16 tysięcy na koniec roku, później wybicie ostre i dojście do poziomu 28-30 tysięcy, no i później w połowie roku spadek do 10-12 tysięcy dolarów. Tak on tutaj przewiduje. No i widzimy właśnie, że tutaj narysował ten trójkąt, także czy to się sprawdzi, zobaczymy. W każdym razie taka jest tutaj jego predykcja cenowa. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!